Wszystko leci na żywo.
Maryjo, przychodzimy tutaj dzisiaj do Ciebie i wsłuchujemy się w słowo Twojego Syna, który pod krzyżem powiedział: Matko, to są Twoje dzieci. I dzisiaj przychodzimy jako Twoje dzieci, pełni troski, trudu, ale także i pełni radości i nadziei w naszych sercach. Bo wpatrując się w Ciebie, Matko, uczymy się prawdziwej miłości. Uczymy się, jak naprawdę być cały czas na drodze Twojego Syna, drodze, która prowadzi nas do świętości. Dlatego, Maryjo, tutaj, w tym miejscu, w którym od wieków poleca się Tobie, pragniemy do Ciebie wołać. Kyrie eleison.
Eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
Módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko,
Módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami,
Módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
Módl się za nami.
Matko Kościoła,
Módl się za nami.
Matko Łaski Bożej,
Módl się za nami.
Matko Nieskalana,
Módl się za nami.
Matko Najczystsza,
Módl się za nami.
Matko Dziewicza,
Módl się za nami.
Matko Nienaruszona,
Módl się za nami.
Matko Najmilsza,
Módl się za nami.
Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady,
Módl się za nami. Módl się za nami.
Matko Stworzyciela,
Módl się za nami.
Matko Zbawiciela,
Módl się za nami.
Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Łaskawa, Panno Wierna,
Módl się za nami. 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 Módl się za nami.
Zwierciadło Sprawiedliwości,
Módl się za nami.
Stolico Mądrości, Przyczyno naszej radości, Przybytku Ducha Świętego, Przybytku chwalebny, Przybytku sławny pobożności, Różo duchowna, Wieżo Dawidowa,
Módl się za nami. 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 Módl się za nami.
Wieżo z kości słoniowej,
Módl się za nami.
Domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza, Bramo niebieska,
Módl się za nami. Módl się za nami.
Gwiazdo zaranna,
Módl
Uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo aniołów, Królowo patriarchów, Królowo proroków, Królowo apostołów, Królowo męczenników, Królowo wyznawców, Królowo dziewic, Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo Pokoju, Królowo Polski, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę.
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Matko Niepokalana, całą ufność naszą pokładamy w Tobie, w potędze Twojego orędownictwa, w Twojej macierzyńskiej dobroci Twego serca. Posłuszni Twojej woli i poleceniom Twojego Syna poświęcamy się Tobie. Odnawiamy nasze poświęcenie Twemu niepokalanemu sercu. O przedobra Matko, niech serce Twoje stoi na straży naszych serc. Niech jako wzór jaśnieje w naszych rodzinach i w naszych parafiach. O Maryjo, broń czystości obyczajów, osłaniaj naszą młodzież i dzieci, pobudzaj rodziców do ofiarności, dzieci do posłuszeństwa. Ogniska domowe niech płoną prawdziwą pobożnością i piękną miłością.
Tobie polecamy wszystkich nieobecnych w naszych rodzinnych domach, którzy na drogach życia błądzą. Strzeż ich, o Maryjo, i bądź gwiazdą przewodnią dla sierot ubogich. Z miłości do Twojego serca chcemy spełniać wszystkie pragnienia serca Twego Syna Jezusa, żyć według Bożych przykazań, według nauki Chrystusa i Kościoła. Pomóż nam, o Maryjo. Przyjmij to poświęcenie nasze i wyproś nam łaski konieczne do uświęcania naszego życia osobistego i rodzinnego. Okaż się nam Matką i prowadź nas do Jezusa. Amen. Poprosimy, moi kochani, księdza proboszcza, kustosza tego miejsca, o błogosławieństwo tutaj na tym miejscu i o kilka zdań, żeby nam opowiedział, może trzy, cztery zdania o tej kaplicy. A później, moi drodzy, będzie przerwa.
Moi kochani, cieszę się, że znowu tu przy kapliczce Matki Bożej w Goju możemy się spotkać w ramach pielgrzymowania na Jasną Górę. To rzeczywiście przystanek bardzo ważny, tak jak już tu niektórzy wiedzą, tu zawsze odbywał się kult. Te kamienie to znak tego, że jeszcze przed chrześcijaństwem mówią, że już tu się odbywały właśnie kulty religijne. Później, gdy przyszło chrześcijaństwo, wiadomo, że wszystkie dziedziny życia Pan Jezus pobłogosławił, dlatego też tu powstała ta kapliczka. Mówi się, że w piętnastym wieku już stała kapliczka tu. I ona miała to zadanie, że tak jak tu Maryja jest w tym cudownym obrazie, tuli swojego syna, czyli chwila najtrudniejsza dla Maryi, bo to jest chyba najbardziej smutny moment, kiedy mama tuli martwe ciało swojego dziecka, a Maryja nie traci wiary, dlatego w tych różnych trudnych sytuacjach zawsze ludzie tu przychodzili i przychodzą. Nieraz cały dzień ktoś tu właśnie się modli i zwłaszcza właśnie w takich chwilach trudnych, tak jak też teraz jest ta pandemia, czy różne wydarzenia w czasie wojny, wojen różnych, zawsze ludzie tu spieszyli, aby u Matki Bożej uzyskać właśnie potrzebne łaski. Tu mamy też taką figurkę świętych braci Jana i Pawła. Oni są specjalistami od różnych nieszczęść, od gromów i burz. Dlatego też zawsze się tu modlimy, aby Pan Bóg zachował nas od wszystkich nieszczęść. Też jak tu jesteście, to można te pobożne imiona wspomnieć, świętego Jana i świętego Pawła. Można by oczywiście opowiadać, ale to zaś za rok co innego powiemy. Tu kiedyś takie źródełko wypływało i ono było cudowne. Rzeczywiście wielu ludzi starszych może pamięta, ja to też pamiętam, że właśnie tu się zawsze moczyło chusteczki. Jak człowieka coś bolało, to wtedy mógł właśnie się jakoś też, wzywając Matkę Boską z Goja, dopomóż. Tu jest woda dla wszystkich pielgrzymów, można, ona co prawda nie jest tak święta jak ta kiedyś, co tu była, ale już tu jakiś czas jest w tej kapliczce, to też jest uświęcona, także można pić i też pobożne myśli mieć. Dziękuję bardzo i pobłogosławić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Moi drodzy, dziękujemy księdzu proboszczowi. Musimy zapytać księdza Irka, naszego przewodnika, ile mamy tu przerwy do pierwszej. To dwadzieścia minut, moi drodzy, na papu. Zachęcam, moi drodzy, do tego, żeby sobie tu zabrać wodę z kaplicy. To nie jest woda z, nie z Polo, ani z innego marketu, tylko woda z kaplicy Matki Bożej Bolesnej. To jest, moi drodzy, takiej na pewno w domu nie macie, ani w swoich plecakach. Dlatego zachęcam, żeby się... E, ona się nawet nazywa Santa Mineralis, także święta woda.